Witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem troszeczkę zobaczyć, co się dzieje na rynku, no bo nie było mnie przez kilka ostatnich dni. Zaraz do tego wrócę. Tutaj chciałem szybciutko podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki. Tutaj chciałem się odnieść do komentarza Krypto 100 Kolejarz, który napisał, że za ten materiał masz ode mnie zwiększenie zasięgów, stulejarze przybywajcie i łapki w górę dawajcie. Tutaj chodzi o ekosystem PulseChaina, o filmik o ekosystem PulseChaina. Też tutaj widzę, że bardzo dużo wyświetleń jest pod tym filmikiem. Także tutaj dla Ciebie serducho, łapa ode mnie i dziękuję też z całego serducha, bo to są takie komentarze motywujące i no, które mówią, że jednak ludzie słuchają i gdzieś no to jest bardzo, bardzo mega motywujące, za co chciałem tutaj też podziękować bardzo. Oczywiście wszystko, co zostanie wypowiedziane na tym kanale, to nie jest żadna porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moja opinia, nie ma też na celu promowania żadnych osób trzecich, firm i podmiotów gospodarczych. No niestety ta regułka musi być zawsze powiedziana. Też tutaj za wszystkie właśnie komentarze dziękuję. Pozdrawiam Marka Sanowskiego za fajny komentarz. Reguła bezpieczeństwa, chronić się zanim ochrona będzie potrzebna. Katarzynę Iwonę Karpińską serdecznie pozdrawiam i wiele, wiele innych. Paweł Opałka, Irys. Tutaj widzę, że są już stali słuchacze. Michał Gasowski, Pergasa, mój kolega, przyjaciel, serdecznie Cię pozdrawiam, Michale, dzięki tutaj za łapki. Oczywiście syna mojego, tutaj też kolejny znajomy mi gościu, Michał Wiśniowski, mega strażak. <laughs> Także dzisiaj będzie troszeczkę tak na wesoło, ale jest tych komentarzy już sporo. Zawsze staram się, jeśli ktoś zada jakieś fajne pytanie, odpowiedzieć za jakieś łapki, za fajny, jakiś taką fajną, krótką treść ode mnie jak najbardziej serducho. I dzisiaj szybciutko taki odcinek, bo dzisiaj chyba wrzucę dwa odcinki i taki odcineczek tutaj odnośnie tego, co się dzieje na rynku, bo powiem Wam, że byłem na mega konferencji takiej odnośnie startupa Bitfold. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim. To ma być najbardziej zaawansowany portfel do kryptowalut, ale i nie tylko. Też nie mogę tutaj za dużo zdradzać, jeśli chodzi o ten projekt, ale byłem zaproszony tu na konferencję i skorzystałem z zaproszenia.
I naprawdę konferencja była kilkudniowa, dlatego też nie nagrywałem, ale naprawdę mega, mega wydarzenie, fajny projekt. Może szybciutko o tym projekcie, kto za nim stoi, link w opisie pewnie zostawię. No cała tutaj jest, cała ekipa, cały team, wiele osób stąd miałem okazję poznać, bardzo serdecznie ich pozdrawiam. Założycielem i twórcą tego przedsięwzięcia jest Kamil Gancarz, no gość, który naprawdę bardzo dobrze orientuje się w świecie finansów, w świecie krypto, pewnie wielu Was go zna. Miałem okazję poznać Kamila osobiście na tej konferencji. Serdecznie Kamila pozdrawiam, jeśli by tam zobaczył filmik, ale oczywiście i Kubę, i wszystkich, z którymi mogłem porozmawiać. Kuba mega pozytywny gość, mimo młodego wieku, ale też wielu, wielu innych ludzi, z którymi miałem możliwość porozmawiania, wymiany jakichś poglądów, jakichś pytań. Naprawdę, naprawdę fajni ludzie, mega networking, takich eventów więcej. Naprawdę super, super. Super ludzie i super team. No i oczywiście super projekt, bo projekt będzie czymś nowym. Ja też naprawdę nie mogę tutaj za wiele zdradzać, jeśli chodzi o Bitfolda. Ale jeśli to będzie się rozwijało w tym tempie, w jakim się rozwija, to na pewno będę to na swoim kanale tutaj wrzucał, informował. Jeśli już będę mógł coś więcej powiedzieć, to na pewno wspomnę. Także to tyle, jeśli chodzi o Bitfolda. Spójrzmy sobie szybciutko na to, co się dzieje na rynku, bo powiem Wam szczerze, że nie miałem czasu nawet odpalić kompa na konferencji, nawet zajrzeć w telefon, bo no nie było czasu, był mega networking, wiele ludzi poznałem i troszeczkę opuściłem tutaj przez te kilka dni to, co się dzieje na rynku. No jak we wszystkim wiadomo, no trzeba być na bieżąco. I jak już wracałem z konferencji, no to zajrzałem sobie wtedy telefon i zobaczyłem, że jest mega tutaj, mega jakaś korekta, znaczy mega, no, w ciągu 7 dni Bitcoin 14%, Ethereum 14%, Binance 10%, no pojawiły się dwie cyfrówki, wiadomo, altcoiny bardziej dostały. No tutaj rykoszetem 22%. Jestem ciekawy, co tutaj zrobiło najgorszy wynik, a najlepszy. No najlepszy zrobił w ciągu 7 dni Safe, Neturion USD, Monero 7%, także ten Safe, monetka 68%, jest tutaj w 91 miejscu w pierwszej setce, a co najgorzej dostało?
Celo, THORChain, Celo 35% w ciągu 7 dni, THORChain 31%, Waves 30% dostał, Aave 27%, Luna 26%. No mamy no dwucyfrówki, korekty, VeChain, Neo. No naprawdę jest jakieś odreagowanie. Powiem Wam, że nawet się nie zagłębiłem, od czego mogły być te spadki. Może jutro nagram filmik. Jak tutaj sobie poczytam, się zagłębię w tematy, od czego to mogło być, jakie były wydarzenia, bo naprawdę nie miałem czasu, a nagram dla Was taki szybciutki filmik, żeby zobaczyć, co się dzieje w rynku. Szybciutko wejdźmy sobie tutaj na TradingView, na Bitcoina. No, od 8, tak, bo jechałem na konferencję, jechałem 8, to był piątek, no to mieliśmy po 43 700 dolarów Bitcoina i niestety zaczęliśmy spadać. Jakiś trend tutaj boczny przez 2 dni, lekkie odreagowanie, wybicie na 43 300, no i niestety mega, mega dołek, no dołek, mega oddech może, tak, że sobie powiedzmy, i spadliśmy tutaj, puknęliśmy w 39 200. No, także troszeczkę procent spadliśmy, ale już tutaj widzimy, jest jakieś odreagowanie, łapiemy oddech. Stokastik mamy tu naładowany, też no jest jakaś moc, ale zobaczymy, w którą stronę. Mam nadzieję, że będziemy w krótkim terminie, będzie jakieś odreagowanie. Spójrzmy sobie na dłuższy horyzont czasowy. No, na świeczkach tygodniowych też to nie wygląda na razie za dobrze, chociaż tutaj nam się otworzył wyższy dołek. Stokastik nam się tutaj przeciął i niebieski wskoczył nam pod czerwoną linię, także no na tygodniówce nie wygląda to za dobrze, szczerze powiem. Możemy tutaj spaść w okolice nawet i 30, może 5, 34 tysięcy dolarów. Tutaj mamy opór na 37,5. No zobaczymy sobie, jak wygląda tutaj nam horyzont czasowy miesięczny. Jesteśmy na świeczkach miesięcznych. I tak jak widzieliśmy w ostatnich kilku dniach, właśnie tego 8, 7, niecały tydzień temu, no, zaczęliśmy budować świeczkę na zielono. I no, ja osobiście uważałem, że będziemy tą świeczkę budować w zielonym kolorze i obronimy, wyjdziemy i będziemy mieć jakiś ruch do góry większy, ale no niestety rynek znowu pokazał, że idzie w drugą stronę, jest nieprzewidywalny.
Chociaż nie wygląda to tragicznie, bo nie wygląda to źle. Jeśli ten nawet miesięczną świeczkę wybronimy i będziemy mieć wyższy knot się utrzyma, nie spadniemy niżej, to jest szansa na to, że możemy odreagować. No, stokastik nam się tutaj nam się przeciął, tak, ale mieliśmy powrót. Przepraszam, to jest na miesięczniówkach, tak, to tutaj. Tutaj sobie w ostatnim miesiącu, w marcu przecięliśmy i tu jesteśmy na takim wypłaszczeniu, jesteśmy na styku dwóch tych linii, tych linii i zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. No jest jakaś tutaj moc, może łapiemy oddech, jest korekta i może się wszystko wydarzyć. W długiej perspektywie dalej utrzymuję swoją tutaj opinię, jest to i wyłącznie moja tylko opinia, że w długim terminie Bitcoin będzie rósł i będzie najlepszym aktywem, jeśli chodzi o trzymanie swoich ciężko zarobionych pieniędzy, swojego kapitału w czymś takim jak Bitcoin. No Ethereum podobnie, praktycznie tak samo, też korekta. Bronimy tutaj 33 tysiące, a Bitcoin widzę, że bronimy 40 tysięcy. Spójrzmy sobie jeszcze szybciutko na złoto. O, a złoto pnie się do góry, 1951 za uncję, także złoto odrabia. Zresztą tutaj w marcu mieliśmy no, dosyć duży wystrzał, ale świeczkę tutaj bronimy. Spójrzmy sobie jeszcze może na mniejszy interwał. Także złoto też dobrze wygląda w mojej ocenie, ale i tak jest niedowartościowane bardzo, bardzo mocno. Challenge został zamknięty. Niestety mieliśmy zabezpieczenie jakiegoś stop lossa, tego drugiego longa, którego chcieliśmy łapać. Ja tego w filmiku nie pokazałem, bo zapomniałem dodać tego stop lossa, ale potem tego stop lossa dodałem. Niestety no, nas tutaj wywaliło z pozycji. Ja na tą chwilę nie będę łapał żadnego longa, tym bardziej shorta. Ja z reguły nie shortuję, wolę łapać longi. I na razie muszę zobaczyć, co się dzieje tak naprawdę, jeśli chodzi o informacje i o newsy, bo jestem troszeczkę w plecy, a w tych tematach trzeba być na bieżąco i cały czas śledzić rynek. Także jeśli będę łapał jakiegoś longa, będziemy robić jakiś challenge, to na pewno będę Was o tym informował. Na tą chwilę sobie odpuszczam, bardziej stoję z boku, obserwuję rynek, zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy dzień, wtorek, środa, może jakieś były wydarzenia odnośnie Fedu, odnośnie SEC-u, nie wiem, muszę zajrzeć w newsy, poczytać, zorientować.
i wtedy najwyżej się odniosę do tego tematu. Także na tą chwilę tyle ode mnie. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki. Tak jak mówiłem, jest to dla mnie mega, mega paliwo, żeby robić dla Was tutaj, dzielić się swoimi opiniami, robić coś bezinteresownie i pomagać ludziom, którzy chcą spojrzeć inaczej, jeśli chodzi o świat krypto. I co, tyle ode mnie. Jeszcze raz wielkie dzięki, mega piona dla Was. Trzymajcie się, cześć.